Czy już?
No to zaczynajmy, nie?
Jak następnym razem przyjdziesz tak, to zobaczymy.
Ja nie mam zwyczaju, ja mam odwrotny
No to witam wszystkich serdecznie. Na początek chciałam szybko dzieciom nakreślić, co to jest za święto dzisiaj.
Adam.
Dzisiaj ma miejsce Noc Świętojańska.
A może muzę wyłącz?
Jestem Polską.
I następujące po niej święto Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela, 24 czerwca.
Hardcore i Polska witają.
Mamy opóźnione ze względu na pogodę.
Jakie wielkie psisko
Od niepamiętnych czasów uważane były za najbardziej niesamowity moment roku. Najkrótsza noc i najdłuższy dzień zachęcały do ludowych zabaw i zachowań o charakterze magicznym. Obchody świętojańskie, których rodowód sięga czasów pogańskich, w Polsce nazywane były Sobótką lub Kupalnocką.
Są już iskry. Tak, dokładnie.
I tu się w dawnych czasach tak się witali goście. Tam goście, tam i domowi, sypali się ku ogniowi. Bąki zaraz troje grały, a sady się sprzeciwiały. Siedli wszyscy na murawie, potem wstało sześć par prawie, dziewek jednako ubranych i belicą przepasanych. To jest fragment z Henryka Sienkiewicza Noc Świętojańska.
Jan Święty Chrzciciel przyszedł, więc palą sobótki, a wokoło niej śpiewając skaczą wieńskie młódki. Nie znoście tych zwyczajów, co nas z wiekiem doszło i wiekiem się ustało. Trzeba, by wiek poszło. I teraz miały miejsce takie obrzędy, między innymi rozpalanie ognia, ale ogień trzeba było rozpalić w sposób taki jak najbardziej naturalny, czyli nie było zapalniczki, nie było zapałek, tylko po prostu albo się obracało takie drewienko, albo się używało jakiegoś krzesiwa, albo kręciło się kołem i dopiero jak się rozpaliło ten ogień, zanosiło się do wsi, bo wsie były całkowicie wygaszone, nie było w ogóle światła, było ciemno i dopiero brali ten ogień z pochodniami, zanosili do domu, rozpalali w piecach, rozpalali lampy naftowe i stawała się światłość.
Trzeba było złapać smoka i żeby zmusić go do wzięcia.
Teraz nam pan tutaj spróbuje właśnie w taki sposób.
Podobny, bo to nie jest prawdziwe krzesiwo, jakie mieli. Oni mieli wtedy kamienne krzesiwo i prawdopodobnie jakąś korę brzozy, dzięki której mogli to łatwo rozpalić. Dawniej nie było czegoś takiego jak bawełna, którą teraz stosujemy do tradycyjnego rozpalania.
Nie za blisko.
My tutaj mamy krzesiwo magnezowe, które jest już syntetycznym krzesiwem, nowoczesnym. No niestety nie mamy tego pierwotnego i musimy sobie jakoś poradzić. Czyli taka trochę nowoczesność połączona ze starodawnymi kwestiami, metodami odpalania ognia. Spróbujemy, no nie mamy też brzozy, więc może to być utrudnione, ale spróbujemy.
O, jest. Jest iskra! Iskierka. Iskry. Iskry.
No właśnie, w dawnych czasach krzesano ten ogień z jesionowego koła ze szprychami, symbolizującego słońce i brzozowego kołka, ponieważ brzoza to było święte drzewo Boga Słońca.
Było ognisko.
Koło oplecione słomą i polane smołą, przymocowane na paliku w ziemi, obracano tak szybko, że przez tarcie o kołek dochodziło do samozapalenia.
Mocniej, mocniej. Całej siły na...
Przy ogniskach gromadziły się całe wsie, ponieważ udział w takiej uroczystości zapewniał szczęście, urodzaj i obfite plony.
Widzę iskry i ogień.
Nie mówmy hop.
Ale więcej, więcej.
<laughs> To nie jest takie proste, dokładnie.
To nie jest takie proste, jakby ci się wydawało.
Nie ma tutaj podstawowych materiałów do odpalenia tego. Nie, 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 nie dmuchajmy, bo to się musi porządnie rozpalić. Dopiero wtedy.
Pali się, pali się, pali się! O! Pali się, pali.
No teraz to już się na pewno zapali.
No tak.
O, pali się, pali się, pali się, pali się.
Odsuń się, dzieciak.
Odsuń się od nich.
Jaki dzieciak?
No jesteś jeszcze.
No to chłopczyku.
Ogień tu zielony był.
No. No mniej więcej. Albo upolować jakieś inne zwierzę.
Najgorzej jest w zimie przy minus 15, w środku lasu, gdzie chrumkają dziki i wiją wilki. Wiją wilki. Wyją. No, tak też bywało.
W ciemną noc.
Też bywało.
Kiedy rozpaliło się takie wielkie ognisko, rozpoczynały się skoki przez ogień. Pary trzymały się za ręce i skakały wspólnie przez ten ogień, co miało zapewnić im nierozerwalność ich związku. Skakanie przez ogień świętojański miało również oczyszczać z grzechów, chronić przed złymi mocami i chorobami.
To już wszystkich Słowian.
Jeszcze przeskoczcie przez ogień.
Za rączkę, wiesz, jak to tak. Nie wyłaź. Biegniemy.
Tak, poważnie mamy.
Tak, wspólnie. Pięknie! Brawo!
Jeszcze raz? Wystarczy.
<laughs> Raz wystarczy.
Jak na Janosik.
Tak jest. To zapewni wam miłość po kres życia.
Niech pan spróbuje jeszcze raz.
Tymianek czarny bez, geranium, leszczyna, koper włoski, piołun, mięta, biedrzeniec, krwawnik pospolity, ruta czy piołun chroniący przed
To jak sobie tak myślę, to jest ta część, co mają moi rodzice, ten jeden pokój.
Tu jest jakiś przepis.
niebezpieczeństwem. Zioła te wrzucano do ognisk,
A chociaż jak ten upał, to powiem ci, że nie miało znaczenia.
noszono wszyte w ubrania przypięte do pasa, wieszano na drzwiach domów oraz stajen i rozrzucano na rozstajach dróg, aby odgoniły złe moce, uroki i zło. Dym ziół unosił się po polach, lasach i wsiach, chroniąc je przed gradem i klęskami żywiołowymi. Zioła te zwane były ziołami świętojańskimi, dlatego należało je zerwać wcześnie rano lub w południe tego samego dnia. Wrzucając zioła do ognia, dziewczyny w wiankach na głowie, trzymając się za ręce, tworzyły krąg wokół dziewczyny.
Tworzą krąg.
Dziewczyny, wszystkie chodźcie, tworzymy krąg.
Ej, dobra, Gosia, ubieraj wianek, chodź.
Krąg.
Ej, patrz, jaki fajny kamień!
Chodźcie wszystkie.
Patrz, jaki fajny kamień.
Chodźcie, dziewczyny.
Nie! Adam!
Śpiewały, ale melodię powiemy. Myśmy przyszły tu z daleka, popalili ognie święte, nie zabiorą nam już mleka, czarownice te przeklęte. Niechaj ruta w ogniu wrzeszczy, czarownica w ogniu wrzeszczy, niech bylica gałąź pęka, czarownica w ogniu stęka.
Nasiądź żele, a panny wołały tak. Nasiądź żele, rwę cię śmiele, pięcią palcy szóstą dłonią, niech się chłopcy za mną gonią.
To teraz wszyscy razem!
Nasię żelę, nie rwę się wiele, pięcią palcy, szóstą dłonią, niech się chłopcy za mną gonią.
Gosia.
Nie, teraz pani.
Za mną nie muszą gonić.
<laughs> Niech twój goni za tobą!
Nasiądź żele, na samym dole to jest.
Na dole.
No. Nasiądź żele, rwę cię śmiele, pięcią palcy szóstą dłonią, niech się chłopcy za mną gonią. Wianki jako symbol panieństwa i dziewictwa według tradycji puszczały panny na wydaniu. Wianki składały się z kwiatów i ziół mających magiczne właściwości oraz ze świecy. Zarówno wianek, jak i świeca przymocowane były na deseczce i w taki sposób przygotowane, puszczane na wodę. Jeśli wianek popłynął z nurtem, a świeca się paliła, zbliżył się do innego wianka lub wyłowił go bliski sercu dziewczyny kawaler, wówczas wróżyło to szczęście. Jeśli wirował, świeczka zgasła lub co najgorsze zatonął, wówczas panna nie miała co liczyć na męża.
Chwast, a to jest tak wartościowe.
Ale co?
Biały, ja taka
O!
Kolor.
Jak podpuszcza biała.
Więc jeżeli ona ścina białko, więc prawdopodobieństwo.